Witam serdecznie na czytaniu karty na dzień dobry na 24 luty. Na 24 luty, czwartek. Zaczynamy od rybek, rybki. Rybki na 24 luty. 24 luty dla rybek. Jedna karta już tutaj wypadła. Ta też chce wyjść. Rybki, praca, społeczeństwo, miłość, związki, single, co jest przed Wami ukryte oraz rada. Moje drogie rybki, Wy macie w tym dniu energię i możecie Wy spełniać swoje takie właśnie drobne marzenia, bo to karta dnia jest, więc takie drobne swoje marzenia. Jeżeli macie na coś ochotę, czy mieliście, no to dzisiaj jest bardzo fajny dzień, aby się właśnie zmobilizować. Jeżeli chodzi o pracę, tutaj w pracy mogą od Was ludzie bardzo dużo wymagać, także tutaj jeżeli chodzi o wykonywanie Waszych obowiązków, tutaj będą po prostu wymagania. Jeżeli chodzi o Wasze społeczeństwo, przepraszam, to tutaj jest karta blokady. Także jakieś rzeczy tutaj nie idą do przodu. Jak widać, na razie jest, widzę, świeczka mi zgasła. Za chwilę będę musiała nową wziąć, ale to nic, druga się pali. Tak, Wasze społeczeństwo tutaj to jest blokada. Blokada, jeżeli chcecie jakieś relacje ruszyć do przodu, to jak na razie jest to tutaj wstrzymane. Pewne rzeczy muszą się jeszcze wyjaśnić. Jeżeli chodzi o związki, no to w związkach, no tutaj jeżeli chodzi o Waszą tutaj drugą połówkę, no to jest to taki dzień, w którym Wy też zbytnio nie będziecie mieli władzy nad tym, po prostu nad tą osobą, jeżeli Wy takową chcieliście sprawować, lub jeżeli chcieliście podjąć Wy jakąś główną decyzję, no to w tym dniu tutaj podejmuje Wasza druga połowa decyzję tą. Jeżeli chodzi o singli, single mają tutaj taki dzień troszeczkę takiego flirtowania, takiego tutaj możliwy jest jakiś flirt, niekoniecznie z Waszej strony, może być to ze strony innych osób, ale jest to karta też tutaj taka pozytywna, także są jakieś tutaj działania, reakcje z innymi osobami. Także jest tutaj wiele możliwości. Jeżeli chodzi o to, co jest przed Wami ukryte, no to przed Wami ukryty jest smutek. Smutek, czy to wasz, czy to takiej w głębi po prostu duszy, czy to jest smutek osoby z Waszego otoczenia, ale tutaj się coś takiego, taka energia emanuje. Radą tutaj dla Was jest, abyście Wy troszeczkę skupili się bardziej na samym sobie, na własnym ja, aniżeli na innych. Dziękuję, drogie rybki, za obejrzenie karty na dzień dobry na czwartek, na 24. I teraz zapraszam raczki. Witam raczki serdecznie, już tasuję dla Was karty.
Raczki na czwartek. 24. Czwartek. 24. Czwartek. Dla raczków. Raczki, praca, społeczeństwo, miłość, single, samopoczucie oraz co jest przed Wami ukryte oraz rada, moi drodzy. Macie tutaj bardzo fajne karty. Jeżeli chodzi o Was samych, czekają Was w tym dniu jakieś nowe przygody. Jeżeli chodzi o Waszą pracę, w pracy tutaj Wasze marzenia, Wasze takie, jeżeli macie jakieś pragnienia, co sobie pomyślicie, tutaj jest możliwość na spełnienie właśnie tych Waszych marzeń, pragnień. Oto osoby z Waszego otoczenia są dzisiaj takie empatyczne, przyjazne i można tutaj się bardzo fajnie ze wszystkimi dogadać. Na miłość tutaj dla związkowców jest to karta taka troszeczkę, że albo Wy lub Wasz partner może tutaj się doszukiwać pewnych jakichś prawd, może w Waszym związku, jakiś taki może drążyć tematy Wam nie do końca wygodne lub Wy będziecie tak podchodzić do partnera, albo jeżeli nie, no to jest to też karta tutaj takiego nowego podejścia do sprawy, do Waszego związku. Jest to nowe podejście czy Wasze, czy Waszego partnera. Dla singli tutaj jest możliwość poznania osoby bardzo fajnej dla Was, bardzo takiej osoby, która mogłaby po prostu być z Wami związana nawet do końca życia. Radą dla Was jest, aby brać pod uwagę więcej, co jest przed Wami ukryte, przepraszam, to jest to, aby brać pod uwagę też więcej tutaj możliwości, że nie tylko jedna możliwość jest, także jeżeli myślicie, że jest sytuacja bez wyjścia, to jakieś jeszcze jedno wyjście jest na pewno. No i tutaj, jeżeli chodzi o to, co jest dla Was radą, radą dla Was jest, aby się nie przejmować, wszystko pójdzie po Waszej myśli, bo Wy macie tutaj wsparcie, moi drodzy. Dziękuję raczki za obejrzenie karty na dzień dobry. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie, lajkujcie. No i zapraszam do kolejnych czytań. Przepraszam, że troszeczkę noskiem ciągam, ale jestem przeziębiona i to już tak to już jest. No nic na to nie poradzę. Skorpiony. Witam skorpiony na czytaniu karty na dzień dobry. Skorpion, czwartek, 24. 24 czwartek, 24 czwartek, 24 skorpiony. Skorpion, praca, Społeczeństwo, miłość, single. Co jest przed Wami ukryte? I, moi drodzy, rada. No to tak. No, jest tutaj sytuacja taka, tutaj troszeczkę mnie ta wieża tutaj zaniepokoiła, ale możemy sobie dołożyć za chwileczkę kartę, zobaczyć, o co tutaj może chodzić z tą wieżą. Jeżeli chodzi o Was samych, Wy się czujecie fajnie, Wy się czujecie dobrze, Wy się czujecie spełnieni. Jest to dzień taki, gdzie psychicznie też po prostu wszystko jest ok. Ale na pracę tutaj, praca jest pokazana tutaj, że mogą tutaj być spotkania towarzyskie, kontakt z ludźmi. To jest taki kontakt też taki pozytywny, aczkolwiek może się pojawić jakaś osoba, która będzie w Waszym otoczeniu Was obmawiać za Waszymi plecami. Jest to też taka możliwość tutaj przy karcie tych 10 kielichów. Jeżeli chodzi o Wasze tutaj społeczeństwo, no to społeczeństwo tutaj też podejmuje jakieś kroki. Jak na razie też doszukuje się informacji, coś próbuje działać w jakichś obranych kierunkach, także społeczeństwo tutaj nie śpi. Jeżeli chodzi o związki, no to związki to jest melancholia, jest to bardzo fajna tutaj atmosfera w związkach dla skorpioników. Wy się czujecie super spełnieni i tak samo dla singli. Single mają tutaj możliwość poznać kogoś, pisać z kimś, czatować, z kimś rozmawiać, czy telefonicznie. To jest po prostu kontakt z jakąś osobą, na której będzie Wam zależało. A i tutaj przed Wami jest ukryta wieża, czyli coś tutaj się zawali, moi drodzy, coś tutaj się dzieje, o czym Wy nie macie pojęcia w ogóle. Radą dla Was jest tutaj, abyście Wy skupili się na Waszej rodzinie, na Waszym partnerze, na miłości, która Was otacza. Jeżeli nie macie partnera, no to na Waszej rodzinie. To są takie sytuacje, w których Wy po prostu tutaj macie po prostu jakieś po prostu takie więzi, że jest miłość, nie musi być to miłość do końca romantyczna. Przepraszam za mojego pieska, który tak szczeka, ale coś tam, jakieś inne pieski też szczekają. Dobrze, teraz jak tutaj powiedziałam, tutaj dopowiemy sobie do tej wieży coś niecoś. Ja tu sobie potasuję kartę, o co chodzi z tą wieżą. Co tu może być, co tu może się zawalić, jakie sfery to mniej więcej może tutaj wasze życiowe poruszać. Dla Skorpiona, co oznacza ta wieża? Co oznacza ta wieża? O, co oznacza ta wieża?
Jakiej sfery ta wieża może dotyczyć? No dobrze, moi drodzy, tutaj jeżeli chodzi o tą wieżę, tutaj jak tutaj położyłam właśnie kartę, żeby się dowiedzieć coś więcej, no to jest tutaj, wskazuje tutaj na pewną czyjąś tęsknotę lub problemy z nałogami osób z waszego otoczenia. Ogólnie wy i ta cała sytuacja jest pokazana bardzo w pozytywnych barwach. Tutaj się aż, żeby to były jakieś sytuacje, w których, nie wiem, możecie być skrzywdzeni i traumatyczne przeżycia, to nie są jakieś takie sytuacje, bo wy się czujecie <clears throat> tak czy tak dobrze, ale jest jeszcze tutaj karta, która mówi o tym, że 7, tutaj mamy 7 różdżek, moi drodzy, zaraz jeszcze sobie tutaj dotasuję jeszcze tą jedną kartę, aby dokładnie sprecyzować, albo wiecie co, tak jak właśnie po to mam te karty tutaj do dopowiadania, właśnie użyjemy sobie dzisiaj na tę właśnie sytuację, żeby jak najdokładniej było wiadomo, o co chodzi. Dobrze. No okej, moi drodzy. Tutaj jest karta, która mówi o tym, że przede wszystkim jest to, może być to ta wieża tutaj związana z osobą, która za wami tęskni i mogłaby coś próbować w waszym kierunku robić. Może być to osoba też z uzależnieniami, która potrzebuje waszej pomocy i w jakiś sposób będzie, może tej pomocy od was nie otrzyma, no i coś tutaj się zadzieje. Ogólnie wy sami podchodzicie do tego tak pozytywnie i wy też nie będziecie tutaj skrzywdzeni tą sytuacją. A jeżeli chodzi o tutaj kartę 7 tych różdżek, tutaj co jest, no to ona oznacza tutaj, że wy będziecie musieli się skonfrontować z pewnymi sytuacjami, moi drodzy. Także jakaś konfrontacja tutaj zewnętrzna z waszej strony będzie miała miejsce w ten czwartek. Dziękuję, moi drodzy. Skorpioniki. Teraz zapraszam na czytanie dla wagi. Witam wagi serdecznie. Tasuję dla Was karty na czwartek. Waga. Waga w czwartek.
Witam w ogóle, jeszcze się nie przywitałam. Waga na czwartek. Waga, praca, społeczeństwo, miłość <clears throat> dla singli, co jest przed Wami ukryte oraz rada. Ok. No dobrze, moi drodzy, Wy tutaj macie ten dzień taki, na który po prostu Wy wiele rzeczy nie będziecie mieli wpływu. Jeżeli się coś wydarzy, to są to sytuacje losowe. Nie jest to, to jest po prostu taki zwykły zbieg okoliczności i zdarzeń. Mogą się też tutaj takie sytuacje dziwne jakieś Wam po prostu przydarzać. Jeżeli chodzi o pracę, no to w pracy możecie się podjąć nowego działania, zacząć w jakimś nowym kierunku tutaj iść, no i po prostu się w jakiś sposób tutaj zacząć rozwijać. Jeżeli chodzi o tutaj osoby z Waszego otoczenia, no to Wy będziecie ogólnie w tym dniu tak troszeczkę czuli się, że po prostu ludzie Was potrzebują i będą do Was przychodzić o różne prośby, żeby spełnić. Także tutaj są dni, jest to dzień taki, w którym Wy tutaj będziecie po prostu proszeni o pomoc od Waszego otoczenia. Jeżeli chodzi o związkowców tutaj, no to związkowcy mają kartę tutaj fajnego spędzania czasu z przyjaciółmi, z Waszym partnerem. Jest to dobra komunikacja, jest to no, dobre takie stosunki, relacje właśnie fajne z partnerem. Jeżeli chodzi o singli, single tutaj zabierają się za poszukiwania. Jeżeli chodzi o to, co jest przed Wami ukryte, jest to karta kochanków. Zwróćcie uwagę, moi drodzy, czy Wy nie jesteście w jakiś sposób obserwowani przez kogoś, jeżeli chodzi o singli, czy nawet mogą być to związkowcy też oczywiście, czy jest tu jakaś osoba, która po prostu na Was tam zerka w jakiś sposób. Jeżeli nie, no to przed Wami jest ukryte, żebyście zwrócili też uwagę na samych siebie, czy Wasz egoizm jest zdrowy. Jeżeli chodzi o to, co jest dla Was radą, radą jest dla Was, aby poruszać się do przodu, zaczynać nowe i no i po prostu brać się życie za rogi, jak to się mówi. Dziękuję, drogie wagi. Teraz zapraszam koziorożca. Koziorożec. Tasuję karty dla koziorożca. Koziorożec. Witam koziorożca na czytaniu karty na dzień dobry. 24 koziorożec. 24 luty. Koziorożec, praca, społeczeństwo, miłość w związkach, single, co jest przed Wami ukryte oraz rada. O, moi drodzy, już widzę, że single tutaj mają okazję poznać kogoś, na kim Wam będzie zależało i to będzie osoba, która będzie Was zadowalała, spełniała.
Wy macie ogólnie bardzo fajny dzień. Bardzo fajny dzień. Mogą Wam się przydarzyć fajne, ciekawe sytuacje. <clears throat> To są takie rzeczy pozytywne, optymistyczne. Jeżeli chodzi o Waszą pracę, no to w pracy tutaj też jest spełnienie. Wy będziecie korzystali z tego, co już sobie zapracowaliście. Bardzo fajna atmosfera. Jeżeli jakieś pieniążki, no to przychodzą pieniążki, bardzo fajne jakieś dofinansowania, premie. Ogólnie jest to bardzo dobra karta związana z pracą. Jeżeli chodzi o Wasze społeczeństwo, no to społeczeństwo tutaj może w pewien sposób Was potrzebować. Jak nie społeczeństwo Was potrzebować, to może Wy potrzebujecie kogoś, moi drodzy, ale jeżeli jest to osoba, którą Wy byście mogli tutaj, która mogłaby Was potrzebować, to zaraz Wam powiem. I będzie to osoba spod znaku z trygonu ognia, moi drodzy. Jeżeli chodzi o tutaj kartę <clears throat> dla związkowców, jest to Król Pentakli. Mogą tutaj się pojawić takie, jeżeli to nie Wy sami, tylko Wasz partner, no to Wasz partner podejmuje jakieś decyzje i te decyzje są już tak jakby, że on będzie chciał z Wami rozmawiać na ten temat, ale te decyzje już takie jakby one były podjęte przez tą. To jest takie bardziej komunikowanie podjętych kroków, bo tutaj jest pewność siebie, ale ten plan też, który się tutaj pokazuje, jest dobry, jest pozytywny. Wy sobie to przemyślcie wszystko jak najbardziej, nie na wszystko trzeba się godzić od razu, ale jest to pokazane w pozytywnych tutaj barwach. Jeżeli chodzi o single tutaj mają możliwość poznania osoby, z którą właśnie tutaj będzie Wam mogło się bardzo fajnie powodzić i będziecie zadowoleni, szczęśliwi. Przed Wami ukryte są pewne nałogi. Zwróćcie uwagę, czy nie wpadacie w jakiś nałóg, moi drodzy, czy jakaś droga do tego <clears throat> nie prowadzi. Radą dla Was jest, aby otwarcie i szczerze mówić o swoich poglądach, to co uważacie, żeby mówić. No przede wszystkim, ale też, żeby nie dać się po prostu też wpływowi osób z otoczenia. Także jeżeli Wy będziecie chcieli coś zachować dla siebie, to zachowajcie, bo ludzie mogą naciskać, abyście Wy powiedzieli nawet rzeczy, których nie chcecie powiedzieć, bo wolicie zachować to dla siebie, moi drodzy. No dziękuję koziorożce. Teraz zapraszam byczki. Zapraszam byczki do czytania karty dnia na dzień dobry. Byczki, tasuję dla Was karty. Byczki, byk. No.
24, czyli na luty. Byk, 24, czwartek. Dla byczka. Byczek, praca, społeczeństwo, miłość, single. Co jest przed Wami ukryte oraz rada. Ok? Moi drodzy, byczki, Wy macie dzisiaj kartę ogólnie tutaj taką, że Wy czujecie się bardzo na siłach, aby podejmować się pewnych działań. Wy się tutaj czujecie silnie, stanowczo, jest to bardzo dobra też Wasza energia. Wy macie tutaj możliwość też wpływu. Jeżeli chodzi o Waszą pracę, jest to dzień taki na spędzanie dosyć takiego fajnego czasu z współpracownikami. Jest to współpraca, no i ta współpraca fajnie idzie. Jeżeli chodzi o Wasze społeczeństwo, przepraszam, no to Wasze społeczeństwo tutaj albo Wy jesteście zablokowani, to raczej Wy jesteście zablokowani na osoby z Waszego otoczenia, także na pracę też jest pokazana współpraca, także warto byłoby jednak z tymi ludźmi współpracować, bo może to Wam przynieść po prostu fajne korzyści, no i fajne relacje. Jeżeli chodzi o tutaj związki, no to związkowce tutaj, byczki mają no tutaj taki kontakt, taki dzień dzisiaj, że wszystkie tematy, które będą podejmowane, czy jakiekolwiek tam między Wami tutaj stosunki będą, to Wy już macie w tym doświadczenie, także Wy tutaj wiecie, jak podchodzić co do czego. Dla singli tutaj, single mają możliwość do wyboru, czy wolą jeszcze troszeczkę zgłębiać tutaj swoją wiedzę na temat też siebie i tego, co by chciały od życia, jakiego partnera by chciały, czy wolą na przykład po prostu już się zacząć rozglądać, ale jeżeli zaczniecie się rozglądać już, to jeszcze nie może Wam, jeszcze nie przyniesie Wam to takich rzeczy, jakie mieliście po prostu w oczekiwaniach, także nie spełni to Waszych wszystkich priorytetów. Co jest przed Wami ukryte? Przed Wami ukryte jest to, że ktoś może podejmować już jakieś kroki w sprawie, w której Wy jeszcze się tutaj wstrzymujecie. Drogie byczki, radą dla Was jest dobrze obserwować otoczenie. Dziękuję, drogie byczki. No i w sumie to by było na tyle dla byczków. Tutaj na to czytanko mamy rybki, raczka, skorpiona, wagę, koziorożca oraz byczka. No i zrobimy w osobnym czytaniu dla reszty znaków. Dziękuję serdecznie za obejrzenie karty na dzień dobry. No i zapraszam do kolejnych czytań i życzę wszystkim smacznego, tłustego czwarteczku. Pozdrawiam, cześć!